Ja mam podstawówkę, mam tokarz i ukończone mam całe te wszystko, że na wózkach widłowych. Jakbym lepiej się starał, to bym prawo jazdy, a nie chciałem prawo jazdy robić, bo po prostu za szybko jeżdżą samochody i mógłbym po prostu walnąć kogoś.
Ale po co ty masz jeździć? Ty na kierowcę cię stać.
No właśnie.
No to po co ty masz?
No właśnie. To szkodliwe jest szybko jeździć.
Tak. A co to, do czego to?
No, masa.
Na masę?
Na treningi masę, kurwa.
A to ty będziesz chodził na siłownię?
No po co? Jedna tabletka, żeby, wiesz, jak to uderzenie było lepsze.
Aha.
Ja, bo byłem w tym, ostatnim razem jak walnąłem to 560, a wcześniej w tamtym roku jak byłem to 860.
A to dlatego kupiłeś, żeby siłę większą mieć.
No właśnie. Lepsze pierdolnięcie. Bo dawno nie trenowałem. Jak gruszka jest, całe te, rok trzeba cofnąć i po prostu jak ten i wal. A ja pierwsze te strzały to tak chciałem tak wypróbować, a później się wkurzyłem. Myślę, a nie, to inaczej musi być. I po prostu uderzyłem, no i 560. Ale jeszcze przyjdzie taki czas, tutaj gdzieś pójdę i pierdolę znów, kurwa, w 900.
A jak?
Kiedy pójdziemy, nie?
Ale co on powiedział?
No w taką gruszkę walisz pięścią.
Ja wiem tą gruszkę.
Zależy, którą gruszkę, można i tak, można i tak.
Zależy jaką, nie?
Zależy jaką gruchę.
To lepiej tak wali.
A skąd ty możesz wiedzieć?
I co lepiej, nie? Inne powietrze jest.
Tak, jest zapach, no.
Przepraszam bardzo. Stąd ja wiem, że nie chcę obrażać tylko Wojtka, ale <laughs> jeden coś robi, to robi tak. Raz do przodu, raz do tyłu.